Witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie. W pierwszym odcinku zagrajmy w Command and Conquer Kampania N O D. Ostatnio skończyliśmy globalnej inicjatywy obronnej kampanię, jak dobrze pamiętam. I miałem zrobić serię przerwy, ale no niestety dany szlak trafił, bo tak trochę się przeprowadziłem i no spartańskie warunki mam dosłownie w tym momencie. Nie mam za bardzo możliwości nagrywania, więc no. Więc wracam do gry, którą na pewno przejdę, więc zacznijmy Bractwo N O D.
Brotherhood of Nod selected.
So, you're the new addition to the Brotherhood. Well, I'm Seth. Just Seth. From God to Cain to Seth. I am his right hand, and I have a task for you. This is Nikoomba, and he is causing the Brotherhood much grief. His views do not coincide with ours, and that makes him dangerous. Silence him.
Aha. Nie wiercenie, tylko piłowanie nade mną na poddaszu. Dawno wam powiem, nie grałem.
Reinforcements have arrived. Reinforcements have arrived.
Lecimy jeepy no tu G D I, którzy są niebezpieczni dla nas. Hmm. Kampania N O D jest fajna, że tu można robić jak nie zbrodnie wojenne, tylko te. Tak, no zbrodnie wojenne. Ciszać niewygodnych ludzi może z łatwością. Już to się bardzo różni. Okay, bo G D I jak starało się chronić ludzi, to N O D stara się ze wszystkich możliwości popsuć G D I opinię. Sprawiając, że to oni patrzę, bez problemu można tutaj budynki cywilne rozwalać, ludzi, że tak powiem, zabijać, e, o kościół. No cóż, ja będę tym takim typowym N O D, który e, nie wie co to z-, nie wie co to jest dobroć. Zbrodnia wojenna, najlepsza rzecz. Jest Nikoomba. Duża, trzeba go dojechać, tak to no, ucieka.
A jeszcze jeden dom, czekajcie.
Mission accomplished.
No, zastrzelili go akurat. No i misja wykonana, no. Połowa pierwsza misji. Trochę to menu się różni, NOD. To jest na G D I i neutralnych. Boże. Neutralne dwanaście budynków zniszczone. Kampania NOD się dzieje w Afryce. W Europie. G D I. Tempy, no. To R P A to jest taki mocny punkt G D I. Będziemy. A po, po, południe Egiptu spróbujemy. Przekupność władzy osiemnaście procent, wartość netto. O, ciekawe rzeczy tutaj są wypisywane. Dla nas się liczy zarobek oczywiście.
Back so soon? Hmm. Let's see how you do with something important. For too many years, G D I forces have maintained a stranglehold on Egypt. It's fallen upon us to liberate these citizens crying out for a better way of life. Kane wants to establish a base here to eliminate the smothering presence of G D I. It's too risky to move our heavy forces in, so we want you to sneak in with a few expendable troops and set up a forward attack post. Uh, by the way, there's more than enough Tiberium for you to harvest. That should easily pay your expenses.
Spoko.
If you are detected, you fail. If you fail, you die.
O, typowe. Jedna porażka i giniesz. <coughs> G D I co najwyżej by ci odwołali. Oblężenie tej bazy.
New construction options.
Budynki wyglądają prawie identycznie.
Building. Construction complete.
Ktoś mnie powinni wygrać, prawda?
New construction options. Building. Construction complete. New construction options. Building.
Wszystkie wojska G D I, o Jezu. Typowe przedłużenie misji, zniszczyć wszystko w regionie dosłownie.
Construction complete. Cannot deploy here. New construction options. Building. Construction complete. Unit ready.
Typowa druga misja. Mam tylko do, do dyspozycji piechotę, nic więcej.
Building. Unit ready. Building. Unit ready. Building. Unit ready.
Ale tam ich biegnie, ty.
No gram na najłatwiejszym poziomie trudności. Ja chcę to przejść, a nie mieć spinę z grą. Tester. Zjedzie paru ludzi, albo... O, misja wykonana.
Mission accomplished.
Po prostu się weszło i wszystkie rozwaliło. To jest teraz moment, co się w Europie dzieje. Zbyt zielono, jak na Afrykę. <laughs> pięć tysięcy metrów. Które przybliżenie te lornetki? To z trzydzieści pięć. Taka scenka, co bombardowaliśmy tą bazę nodu. Cywilów niestety się nie udało dojechać, no ale to chyba lepiej. Kair zajęty. A może do Sudanu? Nie wiem, czy Sudan nadal istnieje, czy to jest już podzielone na Sudan północny, południowy.
Kane is going to be pleased to hear how skillfully you've handled yourself. And a word from me to Kane goes a long way in the Brotherhood. These walls imprison many friends and members of the Brotherhood. Free them regardless of cost. Overwhelm the prison, but leave it standing.
Oczywiście. Trzeba będzie użyć inżyniera do budynku. O! O.
New construction options. Building.
To jest śmieszne.
Construction complete.
G D już ma lepsze jednostki.
Cannot deploy here.
Grenadierów dostali.
New construction options. Building. Construction complete.
Też dostałem lepszy. Przeciwpancernego wsadzić. No chyba zginę.
New construction options.
Yes, affirmative. Acknowledge.
Building.
Yes, sir. Yes, sir. Acknowledge. Acknowledge.
Construction complete.
Gdzieś w Tiberium ty.
Yes, sir. Moving out. Yes, sir. Affirmative.
Bądź, żeby...
Acknowledge.
Wieżyczki.
Yes, yes, sir. Moving out. Yes, sir. Moving out. Yes, sir. Yes, sir. Affirmative. Acknowledge. Yes, sir. Yes, sir. Affirmative. Moving out. Yes, sir. Acknowledge.
A szybko koszary, żeby nie produkowali nic. Dobra, udało się.
Yes, sir.
Teraz jeszcze centrum dowodzenia.
Yes, sir. Yes, sir.
Unit lost.
dziewięć minut dopiero jest.
Reporting.
A przyznam, kampania NOD jest wiele szybsza w
Affirmative. You got it. Waiting order. Yes,
Unit
porównaniu do
sir.
lost.
kampanii G D I.
Moving out. Affirmative. Yes, sir.
Teraz.
Affirmative. Yes, sir. You got it.
Teraz już Harvester rozwala.
Not a problem. Affirmative. Moving out. Affirmative. You got it.
Bazy nie. A ja nie postawiłem.
New construction options. Building. Unit ready.
Reporting. Moving out. Affirmative.
Czy to więcej?
Building.
Tak, to zwiększy.
Affirmative. Roger.
Unit ready.
Affirmative.
Building. On hold.
Reporting. Affirmative.
Że części bardzo przy
Cancelled. Construction complete.
Ready and moving out.
Red Alercie trzeba było kilku inżynierów wsadzić do
Unit ready.
Right away, sir.
budynku, żeby go przejąć. Oni go najpierw niszczyli. Palne budynki.
Reporting. Roger. You got it. Affirmative. Moving out. Right away, sir.
A pomścimy się na cywilach.
Reporting.
Można.
Mission accomplished.
Jeden budynek zaledwie zniszczyłem. Na G D I się oczywiście zwali. Czy tam wybuch se. Widać, że nie chcieli się robić nawet cutscenek, więc brali ten. Po prostu te z poprzedniej kampanii przerabiali. Dobra. Analiza. Ja się teraz na północ, do Czadu. Boże, wartość netto jeden miliard. Zapalny Omch. Adier. Republika niby. Demokracja. Zobaczymy, jaka tam republika. Yy, sztandar N O D zacznie wisieć.
G D I is evacuating the village of Oham Hajir. N O D Command Directive. Destroy village and terminate G D I rescue operations. Search and destroy residual G D I presence.
Jeez.
Yes, sir. Acknowledge. Moving out. Moving out.
Jechać po prostu.
Affirmative. Yes, sir. Affirmative. Moving out. Affirmative. Moving out.
Let's go, let's go! O, tutaj już wioska na górze.
Moving out. Affirmative. Affirmative. Yes, sir. Affirmative.
Tak, jest tu wioska.
Acknowledge. Moving out. Affirmative. Yes, sir. Acknowledge. Affirmative. Affirmative. Yes, sir. Acknowledge. Affirmative. Acknowledge.
Nie tolerujmy zdrajców pracujących z G D I, pamiętajcie o tym.
Moving out. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir.
W końcu Bractwo NOD.
Acknowledge.
Unity. Peace.
Yes, sir.
<laughs> O.
Affirmative. Acknowledge. Yes, sir.
Mają jakiś mocniejszy pojazd.
Yes, sir. Reporting. Affirmative.
Cywile byli w środku, no cóż. Nie udało się ich uratować.
Affirmative.
No nie przeżyli sobie.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Right away, sir.
Boże.
Affirmative. You got it.
Ta kampania to jest
Right away, sir. Moving out.
<laughs> coś pięknego.
Yes, sir.
Ze zbrodniami wojennymi.
Affirmative. Right away, sir. Yes, sir.
I to widać, że są typowe wioski afrykańskie, a nie jakieś tam miasta wioski, jak w kampanii G D I.
Affirmative. You got it.
O.
Mission accomplished.
Czwarta misja już. Żadnego filmu. czternaście. Jeszcze jedno, nie wiem. Ja przeżył. No cóż, zdarza się. Jak tam ładnie inni dowódcy pomagają też. Jeden region. Boże, ciężkie są nazwy w Afryce. Naprawdę ciężkie.
Before you can truly shape the future, you must first possess the past. Assimilate our history, for it is your own. Kane wants you to view this.
Accessing Brotherhood Archives. The Brotherhood desires a world of peace, unity, and eternal brotherhood. The Brotherhood springs from the lowest of places, offering unity and peace to otherwise neglected and abused nations. Tiberium heralds the dawn of a new age. The Brotherhood embraces this age, harvesting Tiberium to further expand our collective beliefs. Tiberium continues to confound the scientific community, soaking up ground minerals and soil nutrients like a sponge. The end result of this unique leaching process creates the formation of Tiberium crystals, rich in precious metals and available for collection with a minimum of mining expense.
I have good news. While I was at a top-level briefing with Kane, I made mention of your accomplishments and efforts. He's somewhat impressed and is interested to see how you handle your next assignment. Kane needs Niger, and his personal commander is massing an assault through Algeria. We need to be assured that G D I's A ten Warthogs flying out of Lagos do not hinder his progress. Your goal is to set up surface-to-air missile batteries and destroy the G D I airbase. You have caught Kane's eye, and he is watching. Do not fail me.
No, trzeba zainstalować.
Ready. Roger. Waiting. Yes, sir.
Cannot deploy here.
Acknowledge. Unit acknowledged.
New construction options.
Yes, Roger. Moving out.
Scouting.
Yes, sir.
Building. Construction
Roger.
Oczywiście.
complete.
Yes, sir.
New construction options.
Waiting moving out.
Oczywiście trochę zniszczyć tego.
Yes, sir.
Building.
Moving out. Affirmative.
Construction complete.
Moving out. Affirmative.
New construction options.
No, dostępnie
Building. Unit ready.
Waiting orders. Yes, sir.
będą do obrony bazy.
Acknowledged.
Building.
Yes, sir. Affirmative. Moving out.
Unit ready.
Waiting orders. Moving out.
Building.
Rakietnik na powietrze.
Construction complete.
Yes, sir. Roger.
Unit ready. New construction options.
Reporting. Affirmative. Acknowledged. Yes, reporting.
Building.
Moving out. Reporting. Roger. Affirmative. Unit reporting. Affirmative.
Construction complete.
Polowym.
Building.
Yes, sir. Yes, sir. Acknowledged. Ready and waiting.
Construction complete.
Zniszczyć bazę.
Building.
Bazę G
Reporting. Affirmative. You got it. Right away, sir. Affirmative.
D.
You got it. Affirmative. Right away, sir.
Wiadomo, żołnierze przechodząc przez Tyberium trochę.
Right away, sir. Affirmative. Moving out. Moving out. Right away, sir. Affirmative. Yes, sir.
Nie wiem, czemu zawracacie.
Vehicle reporting. Out.
Wiecie, czołg mam już.
Yes, sir. Yes, sir. Ready and waiting. You got it. Reporting. Vehicle reporting. Reporting. Yes, sir.
Unit lost.
Acknowledged.
O, strasznie jednostkę.
Yes, sir.
Construction complete.
Reporting. Right away, sir. Ready and waiting.
Unit lost.
You got it. Not a problem. You got it. Affirmative. Unit reporting.
Unit lost.
Yes.
Mam tacy jednostki nawet.
Yes. Moving out. Affirmative. Reporting. Yes.
Centrum dowodzenia to centrum dowodzenia.
Affirmative. Unit reporting. Yes. Unit report.
To jest S, jak się
Yes. Acknowledged.
Unit
Yes.
wchodzi dosłownie jak do siebie.
lost.
Affirmative. Yes, sir.
Unit lost.
Unit report. Yes. Unit report. Yes.
Już kampania G I była
New construction options.
zdecydowanie cięższy.
Yes. Acknowledged. Moving out.
Building.
Yes.
Tak, one się już do niczego nie przydadzą.
Moving out.
To jest koniec misji praktycznie.
Ready and waiting. Got it.
Construction complete.
Yes, sir. Right away, sir.
Na tym poziomie
Building.
Got it.
trudności to
Unit report.
Reinforcements have arrived.
Acknowledged. Yes. Moving out. Yes.
Construction complete.
wsparcie dostałem nawet.
Yes.
Building.
Affirmative.
Nice.
Yes, sir.
Reinforcements have arrived.
Yes, sir. Affirmative.
Construction complete.
Ready and waiting. Affirmative. Ready and waiting.
Building.
Yes.
Reinforcements have arrived.
Yes.
Mission accomplished.
I dziękuję. Dobra, filmik końcowy i filmik. Cóż, to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w przyszłych odcinkach z Command and Conquer. E, kampania N O D. Cześć.